Wysokie Mazowieckie. W tym niewielkim podlaskim miasteczku minister rolnictwa i rozwoju wsi Marek Sawicki wraz z wicewojewodą podlaskim Wojciechem Dzierzgowskim wzięli udział w IV Światowym Dniu Mleka w Polsce. Na uroczystość licznie przybyli parlamentarzyści, samorządowcy, księża, producenci rolni oraz mieszkańcy miasta. Gości przywitał prezes zarządu Grupy Kapitałowej Mlekovita Dariusz Sapiński. My rolnicy jesteśmy zawsze tam, gdzie rodzi się plon nie tylko rozumiany jako zboże, warzywa, owoce, ale także ten plon w postaci wysoko przetworzonego produktu, jakim jest mleko czy wołowina. Stwierdził w wystąpieniu minister Sawicki, to państwo, jako producenci mleka i współwłaściciele spółdzielni mleczarskiej oraz Grupy Kapitałowej Mlekovita, udowodniliście, że można skorzystać z okresu transformacji, przekształceń gospodarczych i być najlepszymi w Polsce, a nawet na świecie, podkreślił Wojciech Dzierzgowski. Po części oficjalnej goście zostali zaproszeni na tradycyjną już, jak co roku, szklankę mleka. Minister Marek Sawicki i wicewojewoda otrzymali też statuetki w kształcie szklanki mleka z podziękowaniami za wsparcie i zaangażowanie na rzecz mleczarstwa.